Witajcie, kochani. Moi drodzy, Oliwier potrzebuje przejść pilnie piątą operację nóżki. Ta operacja jest kluczowa. Jeżeli nie dojdzie do tej operacji, tyle ciężkich i męczących rehabilitacji pójdzie na marne. Oliwier będzie skazany na amputację i protezowanie do końca życia. Bardzo chcielibyśmy Was prosić o symboliczną cegiełkę, o podanie tego filmu dalej. Bardzo Was proszę, pomóżcie mi postawić mojego synka na równe nóżki. Błagamy Was o pomoc.
Bardzo was prosimy.
Na dnie Bałtyku zakończyło się układanie rur gazociągu Baltic Pipe. Tym samym